Erik, ale ty jesteś jedynym zawodnikiem, jedynym zawodnikiem w kadrze, co jeszcze pamięta, jak Górnik był liderem.
Tak.
Pamiętam, no.
Pamiętasz, nie? Który to był rok?
dwadzieścia, dwadzieścia jeden.
dwadzieścia, tak, tak. Wtedy pamiętasz, cztery mecze z rzędu wygraliście
No, więcej chyba.
Między innymi na Legii, nie.
po, po pięciu kolejkach.
No ale...
Później cztery i później
No.
Potem z Wisłą był remis,
remis.
I potem osiem przegrali.
a potem Bochniewicz odszedł. I to się tak posypało trochę, nie?
Tak, tak. Pamiętam, pamiętam. No, wtedy było dobrze. No i tam powiedziałem tak samo, no, że pamiętam, że jest fajnie, ale to jest tylko chwila. E, oczywiście trzeba się cieszyć z tej chwili. Czasu dużo nie mamy, na, żeby się cieszyć za mocno, bo w środę już ważny mecz, ale fajnie, fajnie popatrzeć na tabelę. E, też e, dzisiaj fajny mecz był. E, kibice nam pomagali bardzo i bardzo się cieszę, że, że ten tydzień się skończy tak, jak się skończy.
Powiedzmy ten, ten mecz z Widzewem taki no bardzo widowiskowy, dużo bramek. No dla was obrońców chyba trochę gorzej, prawda? Bo no, no, w tym sezonie nie tracicie za dużo bramek, dzisiaj, dzisiaj dwie.
Nie, trzeba szczerze powiedzieć, że pierwsza połowa słabo graliśmy, a wygrywaliśmy. E, trochę szczęścia, e, ale gra nie była dobra, nie było to, co chcieliśmy, co trenowaliśmy przez tydzień. E, trochę taki brak, nie wiem dlaczego, brak pewności siebie przy piłce, e, ale po tej straconej bramce na dwa dwa wyglądało to tak, jak powinno wyglądać przez cały mecz. E, jak z tą piłką z strefy obrony idź do przodu. E, no i w końcu jeszcze raz trochę szczęścia przy tym uderzeniu Soła, ale to jest e, nagroda, bo jak robisz to, co trenujesz, jak walczysz, to ktoś tam widzi na górę i oddaje i dlatego myślę, że bardzo zasłużyliśmy dzisiaj wygrać ten mecz.
Oddaję.
Ale to Widzew dzisiaj postawił cięższe warunki niż Raków kilka dni temu?
Ciężko powiedzieć, bo to inny styl. Mi się wydaje, że Widzew to ma więcej jakości z przodu, ale mają większe problemy w defensywie i to było dzisiaj widać. Ja się bardzo cieszę, że znowu strzeliliśmy trzy bramki i oby tak dalej.
Erik, ty dzisiaj,
Bramkarz rywali trochę wam pomógł? Bramkarz rywali trochę wam pomógł?
To nie nasz problem.
A mieliście taki nakaz, żeby bić te piłki tak mocno w niego, bo on kilka razy popełnił błędy, wypluwał te piłki przy pierwszej bramce.
No, no nie, no.
Było coś takiego na odprawie, że...
Nie, nie, nie. No to tak jest w piłce, no. Czasami trafisz w jego, czasami fajnie w słupek, coś tam, ale nie, no. Tak jak mówię, bardzo się cieszę, że wpadają te bramki, bo potrzebujemy bramki skrzydłowych, potrzebujemy bramki napastników. Sondre dzisiaj miał trzy fajne okazje, żeby strzelił bramkę, niestety mu się nie udało, ale ważne, że jest w tych sytuacjach, że dochodzimy do tych sytuacji, ale i tak, myślę, że jak strzelimy trzy bramki w każdym meczu, <laughs> to wygrywamy dziewięćdziesiąt procent tych meczów.
ty też dopisujesz znowu liczbę dzisiaj. Dobra, dobra, dobra taka efektowna asysta, prawda?
No, trochę na szczęście tam było, bo się odbyło tak między nogami tego stopera. Ale no tak, jestem tu, że pomagam z przodu, ale było ciężko dzisiaj w defensywie, bo mają mocnych skrzydłowych. Baena bardzo szybki, Akera też. Walczyłem. <laughs> Czasami miałem trochę problem, ale bramki nie straciliśmy przez tą stronę i to jest dla mnie na plus.
Erik, utrzymacie się na tej pozycji lidera dłużej, teraz jedziecie do Krakowa, prawda?
Zobaczymy, jesteśmy w dobrym momencie. Mam nadzieję, że w środę powtórzymy, wygramy ten mecz, żeby się nie sami tam zrobić problem sam sobie, że będzie dalej taka pozytywna energia i tak, myślę, że mamy pewność siebie, że możemy wygrać z każdym, że czujemy, że jest dobra energia w szatni, w klubie i jak, jak masz taki dobry moment, to musisz trzymać jak najdłużej.
Ty jako kapitan zespołu, co byś wskazał, co jest takim, wiesz, co jest taką waszą najmocniejszą stroną w tym sezonie?
Drużyna, drużyna. Środek, dużo biegają naprawdę, Jaro, Kubicki, Patryk, Ambro, Goch, duże robotę robią tam w środku. Też Sondre dużo daje i wszyscy, naprawdę wszyscy, którzy zaczynają mecz, którzy wchodzą z ławki, się czują ważni w tym zespole i to jest jakby najważniejsze. Że też trener im da do, do znania, że nie zależy, czy zaczyna, czy nie, oni są część tej grupy i każdy jest ważny.
Erik, Erik, to też jest ważne, okej, dzisiaj straciliście dwie bramki, ale tak jak patrzy się ogólnie, no to tych bramek tracicie naprawdę bardzo mało. Jesteście w czołówce zespołów, które straciły najmniej, bo tylko Legia i Płock mają po sześć straconych. To ta gra w defensywie to było takie coś, nad czym mocno w tym okresie przygotowawczym też pracowaliście, prawda?
Oczywiście, że tak, bo zawsze traciliśmy dużo, znaczy może nie traciliśmy dużo bramek, ale potem jak już straciliśmy, to dziewięćdziesiąt procent meczów przegraliśmy, nie? Często tak jest w Ekstraklasie, jak tracisz pierwszy, to przegrasz mecz, bo jest ciężko. Eee, ale tak, jest lepiej, jest dobrze, walczymy, na co mecz, na co mecz e, próbujemy jakiś inny styl, zależy jak przeciwnik gra i uczymy się po prostu z tygodnia w tydzień. Eee, sztab robi fajną robotę, my próbujemy wykonywać na sto procent. Czasami to lepiej, czasami źle. Dzisiaj trochę boli ta bramka z stały fragment, druga piłka to była, tam musimy być lepsi, ale tak jak powiedziałem, jak strzelimy zawsze jedno więcej, będzie wszystko dobrze.
Erik, a pytanie, bo cały czas e, trener czy, czy Poldi mówili o tym, że my nie mamy presji, nic nie musimy, ale te sami nakładamy sobie tymi dobrymi wynikami. Jak teraz ty z, z pozycji kapitana, jednego z liderów, jak tym zarządzić, żeby e, właśnie ta presja nie zjadła tego zespołu?
Mm.
Nie, też dzisiaj trener powtarzał, że nie ma presji, bo przed meczem z Motorem to ja sam na grupę napisałem trochę takie, powiedzmy, motywacyjnie słowa, żeby podpalić jeszcze trochę chłopaków, ale może to był, to była dodatna presja dla nas, dla nich, nie wiem. Teraz nic nie pisałem, e, trener nas uspokoił, mówił przed meczem, że nie ma presji, że my po prostu nie musimy, tylko możemy coś fajnego zrobić i no myślę, że musimy tak dalej funkcjonować. Nie mamy presji, ale musimy być głodni sukcesu.